Cześć, tu Marta. Widzę, że tutaj jesteśmy na Trevorze po tej nieudanej misji, którą mieliśmy. Zobaczmy, co tutaj nas teraz czeka. Mamy jakieś znaki zapytania, ale że jesteśmy tu blisko, to może skoczmy sobie... O, jakiś Federal Investigation. Ciekawe, co oni będą od nas chcieli. A więc sobie weźmy jakieś aucisko. Tak mnie zostawili na pustkowiu, bez żadnego auta. Masakra, masakra. Tam jest jakieś auto chyba, z tego co mi się wydaje. Co to jest policja? Patrol. Jakiś. O kurwa. To nie tak miało wyglądać.
Shit! Hey, ass face!
Dobra, zarąbaliśmy patrolowi.
Bullshit!
Ale ma złe skręty, złe skręty. Dobra, szukają nas teraz policjanci. Mam nadzieję, że mi się uda zjechać na jakąś drogę, gdzie będzie można uciekać. O. Oj. Jedziemy tutaj sobie po torach, przejedziemy. Matko jedyna! Takiej akcji jeszcze nie było. Jazda po torach. Dwie gwiazdki. Pojedźmy sobie tu. Gdzie my zajedziemy po tych torach? Mam nadzieję, że nie będzie jechać żaden pociąg. Czy oni... Oni tu nie wjadą chyba. Tak mi się wydaje, że oni tak będą jeździć, jeździć, a ja sobie tu poczekam po prostu. O. Dobra, to jedziemy. Na przypale albo wcale. Co tu jest na środku? Krzaki? Serio? Gdzie my tu wyjedziemy w ogóle? W ogóle krzaki tam... No tutaj trochę ich poniosło, widzę, żeby krzaki tu dawać. Czy ja w ogóle wyjadę stąd kiedyś? Zobaczmy sobie. Aha. Gdzie to prowadzi? Już mi się nie chce... O, widzę, że wyjeżdżamy z tunelu.
Musimy zawrócić. Zobaczmy. Gdzieś tu by trzeba było na drogę wyjechać, ale nie wiem gdzie. Teraz z tym pociągiem. No, przesuń się, pieseczku, bo cię nie będę zabijać. O. O, jak się przyjemnie jeździ, jakbym płynęła po prostu. Matko jedyna. Denerwuje mnie ten samochód. Wsiadamy do tego. Co to będzie ten? Trąbić? Nie, myślałam, że nie przestanie ten alarm być. Dobra. To teraz możemy skupić się na jeździe do celu. No to już tutaj tym przyjemniej się jeździ, bo jakieś takie fajne... Fajnie się skręca. Oj.
Whoa!
Aż za fajnie się skręca, bo właśnie <laughs> zbyt skręciłam tym autem. Dobra, już jesteśmy blisko. Ciekawe, o co chodzi z tym Federal Investigation. Może coś znowu od nas chcą, tak jak wtedy ta akcja. Co żeśmy z wieżowca ojejku. Osłaniali.
Inbred blind shit.
Nie mam czasu.
Good Lord above.
To jedziemy, obiecuję. Że w jednym kawałku was dowiozę. Traworzysko.
Fuck is this bullshit? We handled your little immigration problem, whatever the fuck it was. We're straight.
Oh, absolutely. Yeah. You killed people, you tortured people.
Here's Trevor.
Great! Looky, looky, huh? Bunch of government shitbags and their favorite stoolie. What's he been telling you?
Oh, he just said how you guys were happy to help the government in any way you can.
Oh, really? Huh? Because I was told that if we helped out with that thing, which we did, then our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor.
Who told you that? Did I tell you that? I'm in charge here, Fruity. Me! You understand?
Not quite. Well, can you explain that again?
What I was saying!
Tu nikt nie jest głuchy.
<laughs> Oh, you're good.
Ale oni są jacyś w ogóle
The three cunts.
nienormalni, bym powiedziała.
Listen.
Ci z tego Fibu.
We need help with something else. Some of the government, some of it is pretty corrupt.
A oni, no shit.
Not your bit, right?
Yes, but we're corrupt in a good way.
But the agency, they want to encourage panic so they can guarantee their budgets. That's how they get paid.
It's a major problem.
And now they've secured some funds that we need to use in our fight against crime as a way of bribing corrupt officials.
Aha, czyli muszą znaleźć ludzi, którzy są skorumpowani, żeby ich nie znaleźli.
Really? And where are they getting that from?
Drugs. Those bastards love to sell drugs.
Who doesn't? Right?
We think they're going to use this money to finance a war on our streets, and we need you boys to requisition that money for us.
The bonds are leaving the terminal in an armored car.
Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way.
<laughs> It's not my concern. I cannot allocate any more resources to this.
You'll be fine.
Fuck you, Dave.
Czyli po prostu sobie zrobili takie, można powiedzieć, dziwki z nich.
Nice work, Slick. We're gonna be doing pat downs at the airport before those fucking clowns are done with us.
You know, fuck you.
Hey, look, man. It is what it is. Now how the fuck we gonna get this done?
I don't know.
Kurde, przed chwilą odwalili numer taki, że jakiś pocisk ukradli, a oni się przejmują.
I got it. Classic blitz play. It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck sack 'em. We get some disguises, and we're golden. We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button with them. If they are, we deal with it. If and when.
If and motherfucking when.
I will keep my eyes peeled, General.
Thank you, Michael. Hey, no problem. No, really.
Dobra. Puszczamy teren. Zapiszmy sobie. Dave, nowy kontakt. Myślałam, że już jest jego kontaktem.
All right, guys, a few more details. We'll need boiler suits and masks for this job. The garbage truck. Let's get one from your park. Bring it back to the lot. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck. What else? Oh, yeah, get away. That would be nice. Get something fast and discreet. We park it off the road, a good distance from the lot. And make sure it ain't near something we'll crash into driving off. That's it.
All right, man, I got you, dog.
What? Huh? I missed that. Maybe shout a little louder?
Bite me.
A pojazd do ucieczki. No dobrze, to zaczynamy. Jesteśmy tu, no to zaczniemy sobie może od tego. Przygotowujemy się do akcji.
No nie wykorzystamy go do ucieczki, bo to by było głupie. I zresztą to jest jakiś stary kurwa grat. Więc jakieś, wzięlibyśmy sobie jakieś... Ale ja nie umiem jeździć szybkimi autami, więc nie wiem, czy to wyjdzie nam na dobre, czy nie.
Lucky miss!
No ale dobra, po drodze coś jeszcze ogarnę z tym samochodem. Ja już raz byłam na wyścigu, w którym miałam jakiegoś grata, więc już podziękuję bardzo. I zresztą bardzo wolno jedzie. Ja myślę, że myśmy w ogóle nie uciekli tym autem. Dobra, idziemy się zaopatrzyć.
You fucking nut, right, Holmes?
3 kombinezony. Aha, tu są kombinezony, dobra. Jeszcze mogę wybrać im kolorek. Te są fajne. Weźmie, a są jeszcze jakieś kombinezony? Nie. Dobra, weźmiemy w takim... Albo... Nie wiem, wszystkie są w sumie. Dobra, weźmiemy granatowe. Wszyscy będą...
All quality merchandise, I can personally assure you of that.
Opuszczamy Ammunition. Jakieś autko tu by było fajne. Kończono kombinezony robocze, dobra. Kontynuujemy w takim razie. O!
Hey, that's a great car.
Boiler suits can come off the shopping list.
Ukryj go jakimś... Oznacz punkt ucieczki w jakimś odosobnionym miejscu. Zgub gliny. Aha, dobra.
You don't see this car here?
Kurde!
Great. Police.
Spierdzielamy przed glinami. No już, przestańcie mnie. One jeszcze następni.
Już. Darujcie se. Tak mnie nie dogonicie, moi drodzy. Dobra, zgubiłam ich. Więc tak. Zobaczmy sobie na mapkę. Tu mamy Tu jest co? Aha. No dobra, to pojedźmy teraz tutaj. Po kolejną rzecz. Trzydrzwiowy do ucieczki to jest hit. Nie wiem, najwyżej jeden będzie na dachu siedział.
Hey, girl.
Jak będzie trzeba szybko uciekać.
Stupid ass.
Szybki, szybki jest.
What your shit, man?
<clears throat> Fajnie byłoby go teraz nie rozwalić jeszcze tego samochodu po drodze i będzie wszystko gitara. Ojejku! Dobra, lekkie draśnięcie. Chyba jestem za szybka po prostu. Kurwiu! I tak wyjechał normalnie, że... Dobra, jedziemy. Jesteśmy blisko. Co tu będzie teraz? No, aha, to jest ten ciągnik. Ukradnij wóz holowniczy.
Come on. Come on.
Aha.
<laughs> Work, you piece of junk. Hey, that's my tow truck.
No był twój.
Move!
Ojejku. Jeszcze żyje. Ucieka, czy co robi?
Hey, asshole!
Weź mnie nie goń, bo cię kurwa zastrzelę i po co ci to będzie? No, co to za korek tutaj ciężarówek? Hydrant, jeju.
Cuidado!
Mogłam go zabić od razu, nie? Będzie za mną jechał teraz. Dobra, czyli tamten wóz nie będzie naszym wozem do ucieczki. Niestety, bo go tam zostawiłam.
You're gonna catch such a beat.
Ojejku. Daj mi kurwa spokój, ziomek.
Stop right now!
A on zamiast zadzwonić na policję, to ten mnie goni, nie?
You've had your fun.
W ogóle. Nie wiem, czy to coś mu da. Zaraz wysiądę i po prostu go zabiję, jak będzie mnie dalej gonił. Ale tu go nie zabiję, bo zaś mnie będzie policja ścigać.
Hey, asshole!
Oj.
Pull over! You're gonna catch such a beat.
Już blisko jesteśmy.
Good Lord above.
Stop right now!
Przepraszam bardzo, ale ja jedę tu, więc musisz się przesunąć, ziomeczku. Kurde, strasznie wolno się jedzie takim holownikiem. Ale przynajmniej jest taki, ojej, twardy ten Boże, holownik.
That was entirely your fault.
Kawał złomu. Ale taki dobry kawał złomu. Można po drodze słupy zgarniać, znaki. Czyli jednak zastopowałam tego gościa, bo za mną już nie jedzie. Dobra, tu już przygotowane widzę miejsce. O, jakieś autko na mnie czeka. Ukończono. Holownik. Co tu jeszcze mamy? Takie to już rozrzucone jest. A może jakby tak konferencja.
Tow truck is at the lot.
A zobaczmy, gdzie jest Franklin. Może być bliżej, nie będę musiała tyle jechać.
Dobra, wyjdźmy z domu. O! Trochę bliżej mamy, więc jedziemy. Teraz niech on też coś ogarnie. Wiem, że go nie wykorzystam do ucieczki. Jezus. Jejku! Zaraz w ogóle nie wykorzystam do niczego tego pojazdu, bo go rozwalę. Ale ten... Niewygodnie mi się jeździ tym pojazdem Franklina też. Oj. O, tutaj fajne autko jechało, no ale to z tym autem się zajmę za chwilę. Kurde.
Right.
Kurde jego mać. Przepraszam, ale ja tam jadę. Nie mam czasu, musicie mnie przypuścić, moi drodzy. Ale teraz powiem szczerze, Franklin to się ustawił, nie? Chłopaki, pamiętajcie, że musimy jeszcze załatwić wóz do ucieczki. No dobrze. Pamiętam o tym wozie, pamiętam. A Michael może też coś zrobi.
Hey there. Can't wait to meet up later.
O Jezus! Myślałam, że mnie zatrzyma ta latarnia. A tu jednak zaskoczenie. To nie była latarnia, tylko z tego, światła. Nie światła. No światła. Sygnalizacja świetlna. Po co tutaj musimy skoczyć? Nie wiem, kombinezony mamy. Pojazd i nie wiem coś jeszcze, bo są jeszcze dwa punkty. Więc nie wiem, o co tam chodziło.
You crack!
Jezus, ja słyszę policję i myślę, że to do mnie. Po mnie jadą.
That's sexual assault.
Fucking jerk.
Przepraszam bardzo, a tu nie było tego? To ja sobie źle sobie zaznaczyłam. Czy o co chodzi? No dobra.
You drunk or something?
W takim razie jadę jeszcze raz, bo ja myślałam, że jestem już...
Czemu? A o co ci chodzi, ziomek?
Hey, look out for fools like me.
O co ci chodzi, że on mnie, kurde, gonić będzie na piechotę jeszcze może? Nie przejmuję się takimi... Nic mu nie zrobiłam. Ani go nie przejechałam, ani nic. Aha! Dlatego to się zmienia. Ja mówię, przecież zaznaczyłam sobie, a to chodzi o tą ciężarówkę, śmieciarkę. Niech się zatrzyma po śmieci. A nie, nie musi. Może zdążę.
Come out. You got the day off, homie.
Day off! Dobra. Zabieramy ją na parking w takim razie. A ja myślałam, że ja sobie źle zaznaczyłam ten punkt, a to się okazało, że to jest punkt, który się przemieszcza, nie? O nie! Pały! Dlaczego mnie to spotyka znów?
Hi, sis.
Jezus, no i mnie dogonią! Kurde, mole. Nie, tu jeszcze nie ma wyjazdu. Jak ja mam uciec, kurwa, śmieciarką?
Oh, shit.
Jak wjechałam na jakieś osiedle. Matko jedyna. Jezus.
Man, fuck this shit.
No oni mnie chyba dogonią, powiem szczerze. To jest takie kurde nie, wszyscy tu jadą. Szybko. Przesuwać się. Matko jedyna. O nie! O nie, o nie, następny jedzie. Z tej strony. Czy ja tędy zjadę? Proszę, nie wywal się. Proszę, nie wywal się. Kurde. <laughs> Już przestali mnie gonić, a ja jestem w potrzasku. Dobra, wracamy w takim razie. Nie sądziłam, że od razu tak mnie zgłoszą. Wcześniej kradłam różne rzeczy i nikt mnie nie zgłaszał. Dobra. Najgorzej uciekać taką wielką krową. Więc mamy kombinezony i śmieciary też będziemy zaraz mieć. I musimy chyba tylko ten pojazd skołować w tamto miejsce, no ale chyba, że coś jeszcze zapomniałam. Może jakaś brońka.
Dobra. Ojejku, to jest takie mało skrętne, że masakra. Tutaj musimy skręcić. No, prawie się udało skręcić. Przepraszam bardzo, ale ja tutaj skręcam. Dobra, czyli gromadzimy wszystko. Tutaj. Kurde, taka długa ta akcja jest. Opuszczamy śmieciarkę. Dzwoń do nich. Dobra. Dobra, tutaj sobie zakończymy. Także dzięki. Jak coś, to zostawcie jakiś komentarz. Dobra, posłuchamy jeszcze, jak dzwoni. Przekazać im, że ma śmieciarę.
That's the garbage truck.
No dobra. No, także dzięki i zapraszamy na naszego Discorda. Cześć!